PorannePytania Radia Olsztyn, Krzysztof Kaszubski. Witam Państwa. Dzisiaj w okolicznościach spowodowanych opadami śniegu w Olsztynie nie udało mi się dotrzeć do rozgłośni, więc witam Państwa po prostu ze swojego samochodu. Naszym gościem jest dzisiaj poseł Zbigniew Babalski, były wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi. Witamy serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. No więc wie pan, tak a propos pana sytuacji, no klasyk kiedyś powiedział, że no taki mamy klimat, no więc musi pan to jakoś też <laughs> przeżyć.
Przeżywam to stojąc w korku w Olsztynie i mając nadzieję, że w końcu uda mi się dotrzeć do radia. Panie pośle, jak wygląda sytuacja z odszkodowaniem dla właścicieli norek, hodowli norek, tych, które zostaną dotknięte, czy już zostały dotknięte przez koronawirusa? Te stada powinny zostać wybite. Tak się dzieje w wielu krajach Unii Europejskiej. Czy właściciele tych stad norek, w których stwierdzony zostanie koronawirus, w jakiś sposób zostaną wsparte przez polskie państwo? Zostaną wsparci przez polskie państwo?
Z wiedzy, którą posiadam, nie ma podstaw prawnych, żeby dzisiaj wypłacać odszkodowania dla hodowców norek. Rozporządzenie najnowsze, które jest z grudnia ubiegłego roku, nie przewiduje tego gatunku zwierząt, jeśli chodzi o odszkodowania. Tam jest tylko wspomniana sytuacja taka, że mogą być wypłacane rekompensaty w formie nagród za sprawną i szybką utylizację. Za to odpowiada oczywiście powiatowy lekarz weterynarii i lekarz weterynarii podejmuje decyzję odnośnie wypłaty odszkodowań. Ale panie redaktorze, to nie jest coś nadzwyczajnego, jeśli chodzi o nasz kraj. W Danii wybito bodajże ponad 17 milionów norek. To była decyzja ministra rolnictwa i tam też nie było prawnie przewidywane odszkodowania. Natomiast hodowcy w wyniku kilku miesięcy negocjacji uzyskali te odszkodowania. Taka procedura tam była. W związku z tym wydaje mi się, że wszystko przed nami jeszcze.
Kolejnym problemem, który pojawia się wśród hodowców, to powrót ptasiej grypy. My trochę zapomnieliśmy o tym w dobie pandemii koronawirusa, że są też inne schorzenia, które dotykają zwierzęta i które są obecne. Jednym z takich schorzeń, które też przenosi się na ludzi, jest właśnie ptasia grypa. Mamy ogniska ptasiej grypy między innymi w województwie warmińsko-mazurskim.
Tak, w okolicach Lubawy. No, tak to bywa, że o pewnych rzeczach zapominamy, jeżeli nie ma nasilenia. Ja przypomnę, że rokrocznie począwszy od miesiąca grudnia, praktycznie do końca marca takie zagrożenie zawsze jest ptasią grypą. Hodowcy ptaków tych hodowlanych, po prostu o tym doskonale wiedzą i zawsze drżą, jak przychodzi ten okres grudzień, marzec, jak to się zakończy. Tutaj na szczęście, w tym nieszczęściu, no jest ustawowo przewidywana rekompensata odszkodowania dla hodowców, bo te gatunki, powiedzmy, są wpisane w ustawę, a później w rozporządzenia, które wydaje w ślad za ustawą minister rolnictwa. Tak naprawdę to z tym nie ma sposobu, żeby sobie w jakiś taki prosty, przepraszam za dwa słowa, sposobu poradzić. No oczywiście, jeśli jest to cykl zamknięty i w ogóle nie wychodzą na zewnątrz, no to jest większa szansa, że można to ochronić, ale nie jest to w 100% do obrony. Hodowcy, powtarzam jeszcze raz, ptactwa doskonale o tym wiedzą. No i powiem tyle, no, oby nie rozszerzało się to, aczkolwiek służby weterynaryjne, z którymi mam kontakt praktycznie rzecz biorąc na bieżąco, mówią, że są absolutnie cały czas na baczność i monitorują sprawę, jeśli chodzi o hodowców, czy to kurczaka, indyka. Sprawa powtarza się corocznie. Ja przypominam sobie rok 2017, wtedy było ogromne nasilenie, ogromne ilości zwierząt, ptactwa zostało zutylizowane, były odszkodowania. Odszkodowania są no, oczywiście wskazane, ale to w 100% nigdy nie rekompensuje strat, które ponoszą hodowcy.
Podobna sytuacja jest z afrykańskim pomorem świń. To też pandemia, o której trochę zapomnieliśmy, a która aż dotarła do zachodniej granicy Polski, przechodząc przez województwo warmińsko-mazurskie i naprawdę zostając wśród tych dzików, między innymi wśród dzików, które mieszkają w Olsztynie.
No tak, z tymi dzikami w Olsztynie to, panie redaktorze, to już jest chyba historia i tam książkę już można będzie napisać, w jaki sposób nie można sobie, służby nie mogą do końca sobie poradzić z, że tak powiem, spacerującymi w centrum miasta dzikami. Wydaje mi się, że to jest trochę słabość wszystkich po kolei służb, że nie możemy sobie z tym problemem poradzić. Ale to jest zawsze tak, że znajdą się obrońcy zwierząt, którzy protestują, którzy pokazują, jakie to jest barbarzyństwo. I z tego po prostu wynikają też problemy. Z tą chorobą ASF-em Hiszpanie walczyli 30 lat, więc nie chcę tu nikogo straszyć. U nas to jest dopiero od 2012, jeśli dobrze pamiętam, pierwszy przypadek na wschodniej granicy wykryty, więc my mamy to 8-9 lat. Staramy się z tym jakoś walczyć, ale sam pan wie i hodowcy, przede wszystkim wieprzowiny, doskonale też wiedzą, że Niemcy mają też ten problem. Ościenne kraje w taki czy inny sposób próbują zwalczać to. Skuteczność jest, powiedzmy, no, niezbyt wysoka, ale jeśli wszystkie kraje sąsiadujące z nami będą podejmować takie mocno drastyczne czasami działania, w tym oczywiście też Polska, to sądzę, że ten okres nie będzie tak długi jak w Hiszpanii i damy sobie radę z tym.
Pośle, wczoraj pokazał się list byłego ministra rolnictwa i rozwoju wsi skierowany do obecnego ministra rolnictwa, pana posła Krzysztofa Jurgiela, europosła z Warmii, Mazur i Podlasia, pana szefa wtedy, kiedy był pan w ministerstwie. List, który krytykuje działania następcy pana ministra Jurgiela, pana Krzysztofa Ardanowskiego, który w tej chwili zarządza taką komórką doradczą przy prezydencie do spraw rolnictwa. No i tam jest sporo gorzkiego słowa na temat działalności pana posła Ardanowskiego, ministra Ardanowskiego w przypadku inspekcji nadzorujących żywność w Polsce. Krzysztof Jurgiel pisze tam w tym, że w tej chwili jest 5 inspekcji, które nadzorują żywność w Polsce. No i to jego zdaniem jest zły kierunek, że sam wtedy, kiedy był ministrem, próbował doprowadzić do tego, żeby to była jedna instytucja, która nadzoruje jakość żywności w naszym kraju.
Tak, znam ten projekt. Myśmy ten projekt zostawili na biurku, praktycznie rzecz biorąc gotowy, bardzo mocno zaawansowany. Ja się nie będę odnosił do relacji panów ministrów, bo nie chcę tego robić. Natomiast co do projektu, to był ten projekt naprawdę bardzo dobrze przygotowany. Wiele ludzi nad tym pracowało. Był po konsultacjach społecznych, mieliśmy uzgodnienia z organizacjami rolniczymi, w tym Krajową Izbą, jeśli chodzi o ten projekt. No, został położony na biurku. Niestety nie zdążyliśmy go dokończyć. Tam właściwie to tylko jeden problem był do rozwiązania. Potocznie mówiąc, dogadać się co do kompetencji, jeśli chodzi o sanepid. Tu główny inspektor po prostu miał pewne zastrzeżenia, ale powtarzam, znaleźliśmy już kompromis. Trzeba było tylko to dokończyć. Dlaczego zaniechał tych prac minister Ardanowski? Na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Fakt jest faktem, że projekt został zaniechany. Zresztą nie tylko ten projekt, projekt holdingu również praktycznie rzecz biorąc był dobrze przygotowany. Ja nie chcę tutaj nikogo obarczać teraz winą, tylko no pewne prace, które trwały za naszej kadencji prawie 3 lata, wiele zostało ukończonych, ale niektóre projekty zostały mocno, że tak powiem, dopracowane i niedokończone. No, mam nadzieję, że obecny minister do tego projektu wróci. To jest uciążliwość dla producentów, to jest uciążliwość dla przetwórców. 5 inspekcji kontroluje jakość żywności, jedna wchodzi, druga wychodzi. To jest rzeczywiście, producenci i przetwórcy wskazywali, że to bardzo mocno utrudnia im pracę, aczkolwiek musimy wiedzieć, że bezpieczeństwo żywności musi być priorytetem absolutnie każdego rządu. Przecież tu chodzi o nasze zdrowie i życie.
Bardzo dziękuję, panie pośle. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Naszym gościem był Zbigniew Babalski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi.
Dziękuję bardzo panu i państwu. Niech pan szczęśliwie dojedzie do miejsca swojej pracy.
Dziękuję bardzo.